Tutaj jeszcze raz. Dzięki, Wiktoria, serduszko za róże. Telefon mi padł, bo tak się przegrzał już od 11 jestem, bo nie wiedziałem, że aż takie wyjdą rzeczy na jaw. Więc był tak gorący, że już się wyłączył do zera. Dzień dobry. No jesteś. No jestem. No jakoś ja też nie skończyłem utworu, tak? Bo nie skończyłem, jakoś nikt mnie na siłę nie wkleił, kurwa, do piosenki, kurwa, za moimi plecami. To też jest dziwne. Dziękuję bardzo za prezenty. Dziękuję za czapkę. Dziękuję, Mateusz. Monika, podepnij się, nie dzwoń do mnie na Messengera, bo jak jeszcze Patryk ma ochotę, to niech tutaj podepnie się. Albo Monika, wejdź normalnie też na live'a, jak chcesz. Dziękuję za różę. Zobacz to sobie. Dodaj Monikę, niech się... Znaczy nie ma jej na razie. Ustaw. Ubaw, popachy, zostaw to sobie. Zobacz to sobie, co się działo. Mam wyszło. Monika, nie dzwoń do mnie. Chodź tu na live'a. Kurwa, jestem... Patryk jest dobra. Monika, chodź tu.
Się już boi, Monika to tam... Jezu, czemu mi cały czas tą kamerę wyłącza?
Nie wiem, nie wiem.
Monika to już się boi, Monika to już się nie połączy. Ona się boi prawdy. O! Ty właśnie,
Jakoś my też nie... Czekaj, my też nie skończyliśmy utworu, ale nikt mnie na siłę nie wkleił za moimi plecami do utworu. Też nie był skończony.
Jak ci miał wkleić, skoro nic nie nagrywałeś, nie dojechałeś za to i też mam do ciebie o to pretensje, bo przez ciebie tylko straciłem pieniądze.
No tak, no ale mógłbyś tak, jeżeli jej tokiem myślenia, no to też mógłbyś za mnie, tak, podpiąć coś.
Słuchajcie, wspierajcie Mateusza teraz finansowo, bo Mateusz zbiera na karę przez Monikę. Skoro Monika się z nim nie podzieliła tymi 4000, to wysyłajcie mu gifty.
Ale to nie jest śmieszne, ludzie. Kurwa, Monika, chodź tutaj, a nie mi dzwonisz na Instagram, kurwa.
Ale przecież ona się boi teraz. Jeszcze nie znasz Moniki jeszcze.
A się ludzie znają całe życie.
Na priv to se... Boże, dziewczyno, chodź tutaj ten...
Nie, to jest racja. Znają całe życie i się nie da skłócić.
No i się godzą.
Wysyłajcie mu gifty, bo potrzebuje na spłatę kar finansowych. No to już niech zostanie prywatną sprawą.
No gdzie?
Muszę zrobić film urodzinowy. Lepiej na rolce czy na TikToku?
Ale widzicie, no Monika jest strasznie zakłamana i takich rzeczy to było mnóstwo. Jak Monika miała dojechać, nie dojeżdżała i tak dalej.
Chodzisz TikToka i tu masz szablony. I filmy można i zdjęcia połączyć razem tam?
No.
Tak. No.
I na ilu kłamstwach złapałeś podczas live'ów Monikę, powiedz mi?
A robisz taki szablon?
Ja?
No.
Siła.
No mnóstwo.
No właśnie.
A jak ja ci wyślę, to mi zrobisz szybko?
Szkoda, że Monika się nie chce dołączyć. A i słuchajcie, jeszcze jedno.
Zdjęcia?
Przez to, co wczoraj...
Dobra, to ja ci tylko wysyłam zdjęcia, dobra?
Szukam określenia na tą panią, ale na tą panią, co wygadywała, jeżeli ktoś z was wie, kim jest ta lawenda, to jak mógłbym prosić o jakąś informację na temat tej pani, tam to leciało bardzo mocno.
Wiesz co, ona się wczoraj podłączała jako Ice Space. Nie wiem, czy ona jeszcze pod tym tutaj kontem na TikToku widnieje. O, teraz dzwoni Monika z numeru.
Izę Kiko nikt nie oszukał.
Czego? Monika, chodź tutaj normalnie na live'a, nie mi byś zadzwoniła, kurwa, na telefon.
No.
Co mam zrobić?
Co do Izy, jeżeli ktoś z was chce wiedzieć, to Sara właśnie jest w Poznaniu po to, bo tworzy
Nie znalezione.
reportaż, tak to sobie nazwijmy, o tym, co Iza zrobiła, bo jeszcze o wielu, wielu, wielu rzeczach nie wiecie i jest nawet w tych miejscach, gdzie Iza zrobiła dużo złych rzeczy.
Tylko Patryka.
A ja po prostu się nie chcę wypowiadać na temat Izy z tego względu, że mimo tego, no słyszałeś pewnie o tym.
Iza? Nie, nie, ja nie śledzę, nikt mi nic nie mówił. To, że niby, a nie, ktoś mi powiedział, że niby ukradła Sarze pieniądze w gotówce, duże?
Nie, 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 pieniędzy nie ukradła. Nie, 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 ukradła nam
Tylko to słyszałem, że oto była drama, a innych rzeczy nie słyszałem.
kosmetyki. Ale Łukaszek, ja właśnie się do tego odnoszę. Więc no, sytuacja wyglądała tak, że ukradła nam nasze kosmetyki, po czym wiesz, no ja nie zauważyłem, że mi coś ginie, no.
Okej, ale no nie mam.
A Sara zauważyła, że jej giną rzeczy i ja oczywiście najpierw zrobiłem świra z biednej Saruni, mówiąc w ogóle, że gadasz głupoty, że Iza by nic nie ukradła.
Zdjęcia, dobra?
No a później się okazało, że tak. A później doszliśmy w ogóle do takich rzeczy, że zobaczycie w materiale Sary wideo z Biedronki, może i monitoringi.
Przeproszę was, odbiorę od Moniki i powiem, żeby weszła na live'a. Czekajcie.
No ja nie oceniam ludzi, póki sam czegoś nie wiem. Hit. No. A co do Sandry, sprawa jest w sądzie, więc tutaj też nie ma się co wypowiadać. Więc jeżeli będziecie chcieli bardzo, napierajcie na Sarę, na Sandrę, przepraszam, żeby sprawa stała się otwarta i żebyście mieli dostęp. Chętnie zaproszę wszystkich. Jeżeli chodzi o sprawę z Izą, bo Iza też przegięła, mówiąc pewne rzeczy na mój temat, więc będziemy brnęli do tego, żeby sprawa była publiczna i żebyście wszyscy mogli sobie posłuchać, jak się Iza wykręca, jak się wykręca. Tak, też tak uważam, że nie ma co opłacać, tak, bo dlatego lepiej iść do sądu. A że mam bardzo dobrego mecenasa, to tak zawsze robię i chętnie do tego sądu chodzę. Właśnie, powiedz mi, jak było z tym, czy to ty rzeczywiście Monice zabroniłeś przyjazdu na konferencję?
Nie, ja jeszcze malowałem na nią.
A, no to widzisz, no to ona powiedziała, że ty jej zabroniłeś.
No nie, jeszcze namawiałem. A potem po prostu już wparowała do nas babka z... Tak, właścicielka. Już się myśmy prawie zbierać. To wparowała ten, bo hejterzy zadzwonili, że tam się odpierdalają, cyrk jakiś, wiesz, miotacze ognia i wparowała nam zrobić dramę i wyrzucała nas, a ta dyskutowała, że nas zostawiła, ale powiedziała, że tutaj łatwo mogłoby spłonąć jakieś czy firany, czy coś, że ona sobie nie życzy jakichś podpalania ogniem do życzeń z dezodorantem. Już się zaczęła drama z tą panią, no i...
Kiedy widziałeś Izę wycinającą metki w H&M-ie? Bo jestem ciekaw, jak to miało kiedyś miejsce, to powiedz kiedy. Może to było wtedy, kiedy my byliśmy, ale ja raczej w to wątpię, bo kiedykolwiek była z nami w Poznani, to naprawdę była grzeczna. Raz to była niegrzeczna, jak zajmowała komuś przez 50 minut miejsce, jak oddawała swoje rzeczy w Zarze. Dlatego to było jedno, jedyne, co była niegrzeczna.
Znaczy ja ją tak dość śledzę i ona się tak gdzieś dobrze prowadzi, bo ona i jeździ po klubach, tak, i była w Zakopanem, śpiewała utwory, tak dalej, chyba radę w klubach, zarabia.
Tak, zarabia i uwaga, nie dostałem z tego złotówki jako autor piosenek i jeden, jedyny właściciel praw autorskich. Jako, oczywiście mówię, jako moja spółka.
A chyba, bo czekajcie, jest Monika, jest moment, jest Monika, łączymy się z Moniką.
Ja też się zastanawiam. O, to ja mam pytanie do Moniki. Teraz siedźcie to. Ciekawe, co Monika na to odpowie. Halo, halo, Monia. Halo, halo.
No na co mam odpowiedzieć?
No to Monika, no to powiedz mi w takim razie, a może ty to zrobiłaś z zazdrości, specjalnie nie przyjechałaś na tą konferencję, tylko po to, żeby skłócić nas z Mateuszem, żebyś sama sobie nagrała teledysk, no i sama dostała za niego pieniądze, a nie tylko, żeby dostał Mateusz z tobą na pół, no bo...
Nigdy czegoś takiego nie zrobiłam.
No to dlaczego nie przyjechaliście na konferencję, skoro Mateusz mówi, że on chciał jechać?
Chciałem jechać, potem przyjechała właścicielka, już się zrobiła drama, bo wyrzuci nas przez miotacza ognia, przez hejterów.
Ty powiedziałaś nam, na co zresztą mam świadków, chociażby Sarunię, która była wtedy obok.
Chyba ponad 2 godziny się z babą kłóciliśmy, żeby nas nie wyrzucała, potem ochrony chciała wzywać je.
Tak. Tak. A Monika powiedziałaś przecież, że to Mateusz tobie zabronił przyjeżdżać, więc jak to było?
Nie, ja ci czegoś takiego nie powiedziałam, ale kłamiesz, kurwa, Boro jak chuj.
Co twierdzisz, że powiedziałaś? Okej, skoro kłamie, to twierdzisz, że co powiedziałaś?
Ja ci powiedziałem, że nie mamy jak dojechać w ogóle. My z Mateuszem stwierdziliśmy, że nie będziemy się pchać w to później.
Jak nie macie jak jechać, jak przecież Mateusz, czy dzwoniłem do was, że kupimy wam bilety?
Sami pojechaliśmy. Tak, że nie jedziemy, tak? Bo nie będziemy się w to pchać.
Nie, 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 poczekaj.
I powiedzieliśmy,
No i de facto nas przytrzymała ta baba, bo nam, no potem wparowała ta właścicielka i już mieliśmy lipę.
Dobra, ale Mateusz, czy dzwoniłem, powiedzieliście, że nie macie za co jechać. Czy ja powiedziałem, że wyślę wam bilety albo pieniądze na bilety?
No było.
No właśnie. Więc Monika, ty powiedziałaś, że Mateusz tobie nie kazał jechać. Po co ty kłamiesz, kobieto?
że powiedziałem coś takiego, ale to kurwa, kurwa chujem, kurwa.
Przecież wszyscy cię non-stop nakrywają na kłamstwach. To jest tak samo, jak ty mówisz o piosence, którą wydasz w kwietniu i wiadomo, że żadnej piosenki nie wydasz. Co 5 sekund mówisz ludziom, że zrobisz zęby i ich nie robisz. Co 5 sekund mówisz, że jedziesz zrobić włosy, później jakieś biedne firmy muszą się tłumaczyć, że nie mają z tobą nic wspólnego. Jezus, po co ty to robisz?
Tak, jasne, oczywiście, kurwa. Wiesz co, ale ty jesteś, kurwa, perfidny, Boro.
To jasne, oczywiście.
Myślisz, że ja do ciebie pójdę, kurwa, w łaskę. Nie, nie będę cię błagać. Stoję dalej przy swoim, kurwa, powiedziałem, nie, kurwa, zamknij pysk, zamknij pysk.
Ale Monika, ja cię proszę, żebyś ty się odniosła do tych rzeczy, o których ja mówię.
Tak, jak ja mówię, to się nie przerywa chyba, co?
A powiem ci, że jeżeli tak się odzywasz do ludzi, no to ty chyba w dżungli się wychowałaś, a nie z tą panią, która w sumie też krzyczała to.
Troszeczkę kultury.
Miej chociaż w sobie trochę kultury, no bo jeżeli ty mówisz do ludzi zamknij pysk, jeżeli zamiast powiedzieć przepraszam, czy mogę teraz ja powiedzieć? Monika, odnieś się do tego, co powiedziałem.
Więc powiem ci tylko tyle. Ty myślisz, że ja przyjdę do ciebie w łaskę, tak jak mówię. Nie, nie przyjdę.
Monika, co z twoimi zębami?
A gówno ci do tego, to jest moja prywatna sprawa.
To dlaczego okłamujesz ludzi co 5 sekund, że jedziesz je zrobić?
Chciałaś mnie podniesieć, kurwa, to ja ci odpowiem. Zajmij się, kurwa, swoją siłownią, kurwa, i swoimi sprawami, a nie wpierdalasz się w moje.
Ale ja nie mam siłowni.
Ale chodzisz na siłownię, więc zajmij się swoimi treningami na siłowni, a nie moimi sprawami.
No właśnie. Co tobie chodziło, że policja ma mnie szukać w Olsztynie? To jest w ogóle hit. Ona wczoraj, słuchajcie, wysłała mi adres jakiś tam, Paderewskiego czy coś takiego, że policja mnie będzie szukać pod tym adresem w Olsztynie. Czy ja znam ten adres? A jej napisałem, że nie.
To mi napisała ta twoja rzekoma, kurwa, ta, co sobie dała Boro coś tam, ta cała lawenda, kurwa, dała sobie, kurwa, nazwę pod twoim nazwiskiem.
Więc o co chodzi z tym Olsztynem? Wytłumaczysz mi?
Co? Jeszcze raz, że kto, co i jak? Bo ja nie słyszę, co ty mówisz.
No, Lawenda dała sobie, kurwa, nazwę, kurwa, na Insta, kurwa, za dokładnie po...
Czy ty możesz mówić do telefonu?
A Monika, bo właśnie, bo to było, a to ty za te 4000 lecisz na wczasy do Aten, do Grecji?
Może tak. Chociaż mogłabyś Kordackiego zabrać, bo on na tej piosence nie zarobił złotówki. Tylko przez to, że chciał z tobą zaśpiewać. Więc w ramach wdzięczności mogłabyś z nim lecieć. A Mateusz na pewno by chętnie poleciał.
No aż tak egzotycznie nie byłem jeszcze.
O, no to była akurat do Kordackiego na tobie.
No ale po co się wyciszasz, kurwa, znowu? No na chuj to w ogóle, jakieś takie, kurwa, konspiry.
Ona kłamie. No do Aten, przecież mówiła, że leci do Grecji. A ja chciałem się zapytać, czemu oznaczyła ten fałszywy ten salon. O, widzisz? Monika Kordacki chętnie z tobą poleci. W sumie za 4000, tak znajdziecie dobrą ofertę, to możecie lecieć we trójkę.
No a wyciszyła się teraz.
Specjalnie.
Chyba. Czemu?
Wyciszyła się teraz.
Monika, o co chodzi z tym salonem? Wytłumacz.
O, jesteś. A czemu się wyciszyłaś?
No bo sprawdzałam, czy jest ten profil. Nagle w tym profilu, kurwa, Lawendy, kurwa, nagle już, kurwa, nie ma nazwy, kurwa, i jest zablokowane. Super.
No.
Ale to już wiedziałaś od północy.
Nie, bo przed nią była całkiem inna nazwa.
No jak nie? No nie było tego profilu od
Szkoda, że...
Napisała ofertę.
północy na Instagramie, nie było profilu już.
Wiedziałem, że może, to na pewno widać na monitoringu. Więc jak twierdzi, prawdopodobnie kłamie.
Ja pierdolę, nie no fajnie, nie no. Chuj, ja się z ludźmi nie odzywałem, no dobra, super, whatever.
Monika, mi się wydaje,
Chuj, teraz mnie ludzie nienawidzą.
Mateusz, mi się wydaje, że w ogóle ta wczorajsza rozmowa to w ogóle mogła być, wiesz, ustawiona po to, żeby ona ci może chcieć zniszczyć. Przecież widzisz, co ona robi. Zresztą ile razy widziałeś jej ataki zazdrości?
Tak, ale ja mam tego tyle, że jak wyjdę z czegoś, to mi się to zgubię.
Było. A Monia, zawsze wiedziałaś, że moim marzeniem było nagrać utwór, a zawsze wmawiałaś mi, że nie umiem śpiewać. I...
Dostałeś możliwość, nie przyjechałeś.
Nie, ja tego nie powiedziałam, bo ci pomagałam.
Ej Monia, serio ty serio zrobiłaś jakiś utwór, napisałaś piosenkę i w kwietniu jakieś studio i z Serafiną mamy nagrywać i z Patrycją Widerą utwór?
Proszę powiedziała, że jak da radę, to dojedzie, a jeżeli nie, to będziesz miał swoją solówkę.
No, Serafina była nagrywać.
A nie, nie jak dojedzie, dojechać to ja mogę, wiesz, do, nie wiem, na dyskotekę.
A napisz do Serafiny, czy się może dołączyć. Zaraz to wytłumaczymy.
Moment, czy Patrycja Widera wie o tym, że ma ze mną śpiewać refren w utworze?
Widera.
O czym oni gadają? Oni gadają o typierze, która nie robi live'ów już z pół roku?
Ale kto to jest?
To jest taka tiktokerka.
Aha.
To ta lesbijka z Katowic, a ja mam wyrąbane, dziś wrócę znów nad ranem, alkohol moim fanem, poleje się szampanem. Był taki utwór 3 lata temu.
To nie wiem, to Sara mówi, że to jest mało prawdopodobne.
Kossakowski jej wydał, bo ona się zna z Kossakowskim i kiedyś jej spełnił marzenie.
Aha.
Ale co Kozakowski? Co? Co?
Mogę cię pokazać, czy nie?
Bo ja go też znam.
Mam cię nie pokazywać?
No wydał Patrycji Widerze utwór, tak?
Marcin, co wy to mówisz, ona Co?
Bo to było jej marzenie kiedyś utwór nagrać. No i on jej wydał ten utwór i tam troszkę się tam wkleił, podpiął pod ten utwór.
Nie pokazuję. A.
I teledysk.
No dobra, spróbuj podłączyć tą Serafinę, będzie śmiesznie. Bo Serafina pewnie...
Ja jej nie obserwuję na tym koncie, Serafiny nie obserwuję tutaj. Monika, ty masz 20 tysięcy, ja mam drugie konto i ja nie mam aż tyle, mam 3000.
To dzwoń do niej, żeby się połączyła.
A nie wiem, może to jej wytłumaczyć, bo ona i tak się nie połączy, bo ma pewnie bana na live, to samo co ja ma, no.
Aha. Kłamstwo pogania kłamstwo, taka jest prawda.
Tak,
Widzisz, że Monika cały czas tworzy tylko jakieś dramy.
tak. Proszę mi pokazać nagranie z tego, że ja
A Patryk, ty serio chciałeś ten w sobotę mnie i Monikę z Lasuczitą i Kordackim oblać kwasem, jak wysiądziemy do hachu?
No.
Na dworcu?
Powiedz mi, po co miałbym Kordackiego, z którym jestem w dobrych kontaktach, oblewać kwasem?
Nie, mnie chciałeś z Lasuczitą mnie, znaczy mnie i Monikę oblać z nimi kwasem?
Dobra, to teraz to Mateusz, powiem ci bezczelnie.
Jak wysiądziemy?
Wierzysz w to?
Nie, ja się pytam, bo Monia, bo tak mówiłaś, że się czają na nas, Patryk z Lasuczitą, że nas obleją kwasem.
To... Ale to skąd?
No ty i mnie oblejesz.
A skąd ona ma takie informacje?
Z Sarą.
Skąd ma takie informacje?
No Monika tak do mnie dzwoniła, żeby nie jechać do Poznania, bo mnie i ją oblejesz z Lasuczitą kwasem na ryj.
To dobrze.
Żebyśmy byli oszpeceni.
Pani mecenas, pani mecenas, pani mecenas Bytnar, skąd pani ma takie ten?
kwas. Powiedziałem, że mogłem nam coś zrobić, tak?
Skąd masz takie informacje?
No Monia tak mówiła, że na nas się czają, tak?
Tak, no bo to celebrytki o tym pisały już.
Ale gdzie? Znowu kogoś oskarżasz i coś sobie wymyślasz? Monika,
Nie, mam dokładnie, kurwa. Mam dokładnie napisane, kurwa, że Zakolaka, za kollo do końca.
Monia, ja ci coś powiem. Jak ty już jesteś uzależniona, to bierz coś delikatniejszego, bo tobie się tak roi w głowie, że ty już mylisz wszystko ze sobą. Ty na screenach czytasz coś innego niż jest napisane, dziewczyno.
Dobrze, dodaję następny screen, okej. Tak bardzo chcecie, okej.
Tylko musisz czytać ze zrozumieniem następnym razem. Co ty miałeś ze zrozumieniem w szkole?
Ja mam to, kurwa, ja mam tobie oddawać przy Astrid pieniądze, to chyba, kurwa, oszalałeś, kurwa.
Monika, co miałaś z czytania ze zrozumieniem?
No, właśnie na tym screenie jest, kurwa, że ja i Mateusz, kurwa, przyjeżdżamy do Poznania, kurwa, i że w końcu ja się z tobą spotkam i ja ci pieniądze, kurwa, oddam przy Astrid. Ciekawe, kurwa, że Astrid takie rzeczy pisze.
Ale co to ma z tym kwasem wspólnego?
Ja powiedziałam, że może nam się coś stać, kurwa, że ja ci nie ufam, tak powiedziałam.
No przed chwilą powiedziała tobie tak, powiedziałeś, że ona tobie mówiła o tym kwasie, że ktoś ją kwasem chce oblać.
Nie, że ty mnie chcesz oblać, zasuczy to mi Monika, jak wysiądziemy.
Dwa, tylko że
Tak. No ale ona, no słyszysz, że ona teraz już się z tego wykręca.
ja się nie wykręcam, Mateusz, ponieważ mówiłam ci, że coś może nam się stać.
Więc ja się bałem przyjechać na dyskotekę, no, że...
Powiedziałam, ufam.
Czyli nie ma to nic wspólnego z żadnym kwasem.
Ale ja mam inne konto. No bo konto zrobię.
To nic, a i tak będzie widać na antenie.
No właśnie.
I mówisz, że lepiej zdjęcia, tak?
Dobra, więc tak, jeszcze raz Monika przypominam. O której godzinie ustalamy tą pikietę, szefowa?
Ale ja ci powiedziałam, że ja będę.
Kiedy dzieciaków.
O 18, słuchajcie, 17 marca przed klubem, w którym Monika będzie w Poznaniu, czyli to będzie klub Hach, z tego co oznacza, robimy wielką pikietę, żeby zdelegalizować tajemniczą Monikę. Będzie bardzo dużo ludzi, więc zapraszamy wszystkich. Będzie też gorąca herbatka, żeby wszyscy...
Będą wszyscy influencerzy, Monia, to już jest już twój koniec. Będą wszyscy, będzie Serafina, Ptaszek, z którymi można nagrać piosenkę. Disa nagrałem prędzej na siebie niż nie nagrałem tam piosenkę, więc wszyscy.
No, więc będzie pikieta przeciwko tajemniczej Monice, żeby ją zdelegalizować.
Wszyscy patocelebrytki i spermospiki.
A, no tak, bo Monika też twierdzi.
A ciebie, Maciu, kochamy, masz głos jak Doda.
Ona też twierdziła, że nikt nie przyjdzie na spotkanie z tobą, prawda?
A dziękuję.
Ona też twierdziła, że nikt nie przyjdzie na spotkanie z tobą.
A dziękuję.
No a jednak, jak widać...
Było parę tysięcy osób.
Jezu, to ja się z ludźmi skłóciłam, kurwa, masakra, ale kyrk. A mi ludzie dobroć wykorzystują, niestety.
No dobra, gdzie jest mecenas Porada? Bo ja mam do niej pytanie a propos tego salonu.
Halo?
Tak.
Ją. Dlaczego oznaczyłaś salon, w którym nie miałaś robionych włosów?
Jaki salon oznaczałam, że miałam robione włosy?
Twierdziłaś, że masz współpracę z tym salonem fryzjerskim z przedłużaniem włosów, tak?
Ale ja nie oznaczałam salonu.
Pamiętasz? Nie no, oznaczałaś, no nie rób już debili z ludzi, którzy to wiedzą.
Ja oznaczałam, ale który?
Monika, hop, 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 hop. Czy możesz odpowiedzieć, dlaczego oznaczyłaś salon, to później powiedziałaś chyba, że 5% zniżki, coś takiego i tak dalej. 3 miesiące temu to oznaczałaś, są screeny i nagrania.
A coś było, że niby na twoje hasło tajemnicza Monika ludzie mają 5% zniżki na...
Tak. Dlaczego ich oznaczałaś? Oni nic nie wiedzieli o tej współpracy?
A to nie, <laughs> Jezu, to nie było tak, tylko ja myślałam, że na moją kartę normalnie, kurwa, można wziąć i oznaczyć osoby, żeby miały zniżkę, no ale no niestety później dostałam.
To tak nie działa nigdzie.
Nie, ty powiedziałeś, że na hasło tajemnicza Monika czy coś w tym stylu.
No, na hasło. Było tak.
Dodatkowo, Monia, dlaczego okłamałaś mnie dzisiaj z tą panią mecenas?
Było.
Powiedziałaś, że ona cię reprezentuje. Ja do tej pani mecenas zadzwoniłem, wszyscy to widzieli na live, a ta pani w ogóle nie wie, kim ty jesteś.
Boże, Wojtku.
A kto powiedział, że ona mnie reprezentuje?
Ty. Wiesz, ci ludzie tutaj są w dalszym ciągu.
No, kto to powiedział?
No.
Ty zadzwoniłeś do Krosna, a dlaczego?
No ty tak powiedziałaś.
To powiedziała moja mama.
Nie zadzwoniłem do żadnego Krosna, tylko zadzwoniłem do Rzeszowa, kobieto.
Krosna.
Krosno.
Dziękuję, Karolka.
Tak, Krosno to jest tam, gdzie ten.
Właśnie, a pani mecenas jest całkiem skąd idzie, nie jest z Rzeszowa.
A, okej. To podwiedz, skąd jest, to chętnie do niej zadzwonię.
Ale ja ci nie mogę.
Dzwonimy, dawaj. Rób.
Ale to by się chciała w swoim czasie.
Akurat czystym przypadkiem znowu sobie coś wymyśliłaś, czystym przypadkiem ktoś się nazywa tak samo. No.
A czyli Zosia, na załóżmy, kurwa, nie wiem, Tatrzańska, ta sama pani mieszka, nie wiem, w Szczecinie. Coś tam, ten, na ten deseń.
Tak, to samo. Ale no cóż. Jak kłamałaś, Monika, tak kłamiesz dalej.
Ja pierdolę, ale byłam dymana przez tyle tygodni, idź pan w chuj.
Wiecie, że byłeś dymany, kurwa.
Ja byłem dymany przez ciebie, weź mnie nie wkurwiej nawet, kurwa, bez mnie. Skłóciłaś mnie z ludźmi współpracującymi, weź, kurwa. To, że byłaś zawsze zazdrosna, to już wiem, ale że aż do takich granic, serio, kurwa?
No. Monika, czemu nagle jesteś taka cichutka?
Ja to sobie.
I wysyłajcie, słuchajcie, gifty, wysyłajcie gifty tutaj Mateuszowi, bo trzeba spłacić karę. Bo Monice to nie. Monika musi wrócić w swoje pasiaki. Tak jak była kiedyś, Monika wróci w te pasiaki.
Wypierdalaj, Boro, kurwa, bo naprawdę zobaczysz, kurwa, pożałujesz tego, co powiedziałeś.
Monika, póki co to ty masz...
Pożałujesz tego.
Monia, póki co to ty masz sprawy, które się toczą przeciwko tobie. Monisia, są sprawy, które się toczą przeciwko tobie.
Pożałujesz tego, bo
Jak wytłumaczyć sytuację z Adrianem?
ja z tobą nie będę na to będzie tylko moja sprawa z nim.
Monia!
Monia, mów do telefonu.
A ja ci mówię do telefonu, to jest moja jego, nie twoja.
Do telefonu, proszę. Bo ja naprawdę